Witam Was wszystkich. Dzisiaj rozpoczniemy pierwszą misję z przedpremierowego pokazu gry StarCraft Legacy of the Void. Zaczynamy. Uruchamiam nową kampanię. Zeratul, który został obwołany heretykiem i zdrajcą przez swój lud, poświęcił ostatnie sześć lat, aby poznać prawdę o wizjach ukazanych, ukazujących powrót Xel'Naga. Po tym jak ostrzegał Kerrigan i Zergi, musi dowiedzieć się, jaką rolę w toczącym się, w toczących się w galaktyce wydarzeniach mają, mi, wydarzeniach mają do odegrania Protosi. Uruchamiam nową kampanię Protosów. Zacznę od poziomu normalnego. Zobaczymy, jak to wygląda. Szepty o zagładzie. Nastąpiła era wielkiego niepokoju. Mroczny Bóg Amon odrodził się, zwiastując zagładę wszelakiego życia w sektorze Korpulu. Przed powrotem do własnego ludu, by poddać się jego osądowi. Zeratul wyrusza w głęboką galaktykę w poszukiwaniu sposobu na powstrzymanie zagrożenia. W tym mrocz-, w tej mrocznej godzinie szuka ostatnich fragmentów proroctwa, które mogą kryć iskierkę nadziei. Więc rozpoczynamy nową rozgrywkę.
Jak przepowiedziano, Amon, mroczny Bóg, znów żyje. Jeśli istnieje jakakolwiek nadzieja dla naszej galaktyki, to spoczywa ona w rękach Xel'Naga. Pozostaje już tylko jedna część proroctwa do spełnienia. Na świecie, gdzie zrodził się Amon, rozbłysnąć ma ostatnie światło. Jedna istota zna położenie tego miejsca. Stwór o imieniu Samir Duran. Przez Terran znany jako Narud. W tym systemie kryje się dawno zapomniana placówka Mobiusa. Mam nadzieję, że wewnątrz odkryję tajemnicę Naruda.
Zeratulu, to wielki zaszczyt. Jestem pretorka Talis i usłużnie proszę cię o pomoc. Nieznane siły porywają templariuszy z naszych kolonii. Razem z moimi oddziałami wytropiłam oprawców w terrańskiej placówce, ale zostaliśmy zaatakowani przez Rój.
Rój? Jestem w drodze, Talis. Niech Adun ma was w opiece do mojego przybycia.
Chyba się zaczyna.
Nasi pobratymcy są więźniami w kompleksie. Musimy ich uwolnić, zanim Rój zdoła opanować placówkę.
Zeratulu, wiedziałam, że wyczułam twoją obecność. Przejdźmy do rzeczy. Co tutaj robisz?
Znajdują się tutaj informacje, których szukam, oraz moi pobratymcy. Zamierzam je zdobyć, a ich uwolnić z rąk Terran.
W tej placówce Amon tworzy swoją armię hybryd. Mój rój zrówna to miejsce z ziemią. Ale wiem, że to cię nie powstrzyma, więc powiem wprost. Nie wchodź nam w drogę, Zeratulu!
Nie obawiaj się, Talis. Nie zrezygnuję z walki. Jeśli będziemy działać szybko i mądrze, unikniemy roju.
Dobrze. Przygotowałam nasz Nexus na twoje przybycie.
Nie wiem, zacznijmy od rozwijania robotnic.
Pojmani templariusze znajdują się niedaleko. Przygotujcie ostrza, wojownicy!
Przydałoby się troszkę pozwiedzać.
Zgodnie z twoją wolą. Za Artanisa! Ula Sadari!
Rozwiniemy to w bramę.
Kerrigan wyśle rój, by zniszczyć reaktor stacji. Musimy uwolnić naszych pobratymców, zanim do tego dojdzie.
Mroczny prałacie, aby dotrzeć do jeńców, będziemy musieli przeciąć drogę ataku roju.
Ruszajcie dopiero, gdy droga będzie wolna. Za wszelką cenę unikajcie zergów.
Postaramy się.
Ula Sadari!
Porozwijamy troszkę bazę. Damy kilka robotnic do wydobywania gazu.
Potrzeba więcej wespanu.
Nie mamy wespanu, więc budujemy ze lota.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
Uuu, jeszcze pylony. Zbudujemy pylona. A nawet dwa.
Rój gromadzi się do ataku. Wojownicy, nie wchodźcie zergom w drogę.
No może nam być ciężko. Dałoby się coś mocniejszego, żeby pokonać ten bunkier.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
Sługi naprzód! Zabijcie wszystkie sługi hybryd!
Musimy poczekać, aż przejdą. Dołożymy jednego kolegę.
Jestem jądrem. Jestem tu, w mroku.
Zerki przeszły, więc spróbujemy. Skupimy ich trochę bardziej. Wycofamy. O, nie udało mi się.
Jesteśmy jednością.
Prowadzi mnie honor.
Wybić Protosów! Ich ciała posłużą naszemu panu! Wyraź swą wolę.
Zgodnie z twoją wolą.
Wrócimy do bazy, co by troszkę zregenerować energii.
Zniszczyć bazę Protosów! Chwała naszemu panu!
Zbudujemy dwa gatewaye.
Jestem tu, w mroku.
Otchłań zionie chłodem.
Zgodnie z twoją wolą.
Wyraź swą. Zergi się gromadzą. Na pewno niedługo zaatakują.
Przypomni to mi to, przypomina mi to bardzo misję Raynora, w której musieliśmy
Zniszczcie centralny reaktor.
odszukać artefakt. Mieliśmy dosyć mało czasu. Mogliśmy troszkę przeszkadzać zergom, ale niewiele to pomogło. Uuu.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Niechcący wszystkich posłałem do zbierania gazu. Niepotrzebnie. Postawię kilka kanonków, co by broniły naszą bazę, gdy mnie nie ma. Szkoda by było, gdybyśmy pod nieobecność w bazie zostali zaatakowani. Jeszcze dodatkowe trzy sztuki do drugiej bazy.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Zapewni nam to również dodatkowe miejsce do rozbudowy jednostek. Zbudujemy też mroczną świątynię.
Jestem tu w mroku.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Moje życie za Aiur!
Idziemy.
Prowadzi mnie honor.
Może odbijemy troszkę naszych przyjaciół.
Entaro Tasadar. Za Artanisa. Zgodnie z twoją wolą. Kasarde Templari. Ula Sadari. Prowadzi mnie honor.
Mamy kilka jednostek do obrony.
Moje życie za Ajur. Ula Sadari. Zgodnie z twoją wolą. Umysły Terran zostały opanowane. Są niewolnikami hybryd. Entaro Tasadar. Ula Sadari. Jesteśmy jednością.
Zniszczymy resztę. Tu mamy troszkę gazu i troszkę surowców.
Baza jest atakowana.
Ula Sadari.
Myślę, że uda nam się przedrzeć do pierwszych protosów.
Prowadzi mnie honor. Za Artanisa.
Mam nadzieję, że...
Zgodnie z twoją wolą.
Uuu.
Kasarde Templari. Entaro Tasadar. Ula Sadari.
Myślę, że nie zrobiłem tego perfekcyjnie. Wycofujemy się. Zaczekamy tutaj.
Póki co. Wykorzystaj mój...
Jestem tu, w mroku.
Widzę, że mamy prawie wszystkie budynki dostępne. Zbudujemy zakład robotyki i ze dwa gateway jeszcze. Albo nawet trzy. Mogą się przydać. Gdzie jest nasz forge? Przydadzą nam się ulepszenia.
Siły zergów niedługo wyruszą. Musimy zachować ostrożność.
Dziwna kooperacja z zergami. Wcześniej raczej protosom się to nie zdarzało. Ale co mamy zrobić?
Rozedrzeć ich reaktor na strzępy! Królowa Ostrzy wam rozkazuje!
Dziękuję. Byliśmy pewni, że koniec jest bliski.
Co wiesz o tej placówce, Zeloto?
Terranie torturowali nas, eksperymentowali na naszych ciałach. Większość z nas nie przeżyła.
Byłem już świadkiem podobnych okrucieństw, ale naród nie żyje. Kto was tutaj sprowadził?
Niestety nie wiem. Pretorze, chcemy do was dołączyć i pomścić naszych towarzyszy broni.
Zatem szykujcie się, templariusze.
Jestem głosem zaćmienia. Jesteśmy...
Wojownicy, przed nami kolejna cela. Naprzód! Ruszajcie po zemstę, której szukacie.
Myślę, że nam się uda, ale na początku stworzymy troszkę więcej pomocników
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
i rozszerzymy nasze władania o kilka pylonów. Ten budynek nam jest niepotrzebny. Zakład robotyki, stacja przetwarzania robotyki oraz archiwa
Potrzeba więcej wespanu.
templariuszy. Niestety nie mamy wespanu.
Potrzeba więcej wespanu.
Zbudujmy jeszcze dwa. Przekształcimy trzy budynki.
Gromadzi się kolejna fala zergów. Jeżeli możecie, unikajcie ich.
No szkoda by było tracić nasze jednostki na zergów.
Rój idzie po was gwardio Mobiusa. Niesiemy śmierć i nic nas nie zatrzyma.
Jak się tam do nich przedostać? Uuu, coś leci. Zapraszam.
Jesteśmy jed...
Przywołamy na jedynkę.
Jestem tu w mroku. Jestem tu w mroku. Będzie jak mówisz. Wykorzystaj moje umiejętności.
Spróbujemy posunąć się dalej.
Bardzo mądrze. Do dnia zagłady. Intrygujące. Służę. Póki co.
Terranie dokonują przesyłu. To niemożliwe.
Eksperymentują z technologią pylonu. Musimy wyeliminować Terran i odebrać nasz pylon.
Odzyskujemy pylon. Trudno uwierzyć, że tak prymitywne istoty zdołały opanować naszą technologię.
Moje życie za Aiur! Moje życie za Aiur! Moje życie za Aiur! Rój niedługo rozpocznie kolejny atak.
Ci, którzy służą hybrydom Amona, nie zasługują na litość. Pożreć ich żywcem!
Będzie jak mówisz. Dnia zagłady.
Stąd chyba dalej nie pójdziemy. Chociaż...
Intrygujące.
Ulepszenie zakończone.
Będzie jak mówisz. Dobrze. Doskonale. Zniszczenie sterowni mostu spowodowało wysunięcie kładki wiodącej do naszego Nexusa. Jesteśmy jednością z cieniami. Dnia zagłady. Poruszamy się niezauważeni.
Zergi są coraz dalej.
Do dnia zagłady. Jestem tu, w mroku. Będzie jak mówisz.
Zostało ci niewiele czasu, Zeratulu.
Kerrigan, wiesz równie dobrze co ja, że Amon żyje. Zabijanie jego hybryd nie ma sensu. Musimy przebudzić Xel'Naga.
Brak odpowiedzi. Hm. Prędzej porozumiesz się z kamieniem niż z Zergiem. Czeka nas ostatnia cela, Zeratulu. Nie zwlekajmy dłużej.
Do dnia zagłady.
Może się przemkniemy gdzieś bokiem, no.
Poruszamy się niezauważeni. Będzie jak mówisz.
Jesteśmy ostrzami. Nie damy rady! Zgodnie z twoją wolą. Jesteśmy ostrzami Aiur. Nie damy rady! Entaro Tasadar. Nie damy rady!
Ulepszenie zakończone.
Będzie jak mówisz.
Otchłań zionie chłodem. Do dnia zagłady.
Nie damy rady!
Relaku. Poruszamy się niezauważeni. Jestem głosem zaćmienia. Wykorzystaj moje umiejętności. Jestem głosem zaćmienia.
Oba pylony wróciły do swoich prawowitych właścicieli. Przyzywam posiłki.
Moje życie za Aiur!
Dobrze.
Coraz ciekawiej, no.
Intrygujące. Poruszamy się niezauważeni. Do dnia zagłady. Bardzo mądrze.
Ich obrona jest coraz silniejsza. Przyjdźcie naprzód ze wszystkich sił!
Hybrydy są wolne. Zabijcie je!
Idźcie, koledzy, idźcie.
Jestem głosem zaćmienia. Poruszamy się
Chyba zadanie zostało wykonane.
Dziękujemy, pobratymcy. To Taldarimowie porywali templariuszy. Sprowadzali nas do tej stacji Terran. Zmieniali nas w hybrydy.
Taldarimowie? Ci heretycy nigdy wcześniej nie zapuścili się tak głęboko na nasze terytorium.
To musi być sprawka Amona. Templariuszu, gdzie was przetrzymywano?
W świątyni Xel'Naga. Nie przypominała niczego, co widziałem. Nazywała się Elis, ale jej położenie trzymano przed nami w tajemnicy.
Gwardia Mobiusa i Taldarimowie słuchali rozkazów Naruda. On powinien wiedzieć, gdzie znajduje się świątynia. System Atrias. To tam odrodził się Amon, w głębi kwadrantu Sigma, pod ochroną Taldarimów.
Pomogłeś mi w moim zadaniu, Zeratulu. Honor nakazuje mi wesprzeć cię w twoim. Pomożemy ci zająć tę świątynię.
Dziękuję was wszystkich za oglądanie tego odcinka. Cześć!